Gienio, wstawaj. To jest ten dzień, a w tym dniu mieliśmy zrobić Q&A. Wpadłem na świetny pomysł. Pogięło ciebie, Galej, co ty w ogóle robisz? Chciałem ciebie obudzić, ponieważ to jest ten dzień. W tym dniu mieliśmy zrobić Q&A. Dobra, tylko mnie zostaw, no. Odłóż mnie. Dobrze, ale obiecaj, że nie zaśniesz. Dobrze, nie zasnę.
Zostaw Gienia. Tylko spróbuj dotknąć Gienia, a cię zabiję.
Widzisz, Gallade? Ice King troszczy się o mnie.
Gienio, ja nie troszczę się o ciebie. Ja w każdej chwili mogę cię uderzyć. Na co ty się patrzysz? Gienio, czy ty masz schizofrenię?
Co? Nie, Ice King, zobacz na ten kalendarz, to jest ten dzień.
Super, tylko gówno mi to mówi.
Ice King, to jest ten dzień, w którym mieliśmy zrobić Q&A. Co to za debil tak napisał Q&A?
To czemu mi nikt nic nie powiedział?
Ale ja przez cały czas mówiłem o tym.
Co? Ty nic nie mówiłeś.
Co? Serio? Nic nie mówiłem? Serio, musimy iść do tego Białego Domu. Oj, przepraszam za ten błąd, bo tak naprawdę to nie było 2 godziny, tylko 12 godzin. Czy ten dom naprawdę tak wygląda?
Ono zawsze tak wyglądało.
Dobra, wchodzimy do środka.
Okej.
Czyli co, tutaj będziemy nagrywać Q&A?
Tak.
Czy ty naprawdę?
Mhm, tak.
No to co, chłopaki, zaczynamy?
Tak. Dzień dobry. Jak wiecie, w jednym z poprzednich postów obiecałem wam nagrać film o Q&A z okazji osiągnięcia 1000 subskrypcji. Sprawdźmy, czy osiągnęliśmy ten achievement. No, jest achievement. A czemu tu jest kutka? Nie zwracajcie uwagi, to jest jakiś błąd gry. Więc co? Zaczynamy! Ile masz dzieci w piwnicy? Ej, Ice King, ile mamy dzieci?
Gienio, w piwnicy mamy dużo dzieci. Na przykład mamy Isaaca, Magda Gessler, Kane, który lubi hazard, Judasz, trzy znaki zapytania, Ewa, Samson, Azazel, Łazarz, Eden, The Lost, chociaż nie wiem, czy go zaliczymy, Lilith z jakimś małym bobaskiem, Keeper, który wisiał, Apolion,
Super postać. Moja ulubiona postać. Alternatywna wersja lepsza. Gówno. Nie lubię ją. Jest gitem. Taki losowy. No, nie wiem, co mam powiedzieć do niego.
jakiś szkieletonek,
O, ciężko się go zdobywa. To jest piekło. Nie powiem, dobra postać.
Bethany,
O, i ci najgorsi.
Jacob i Ezak,
Minus 19 winstreak.
samochód sąsiada.
A to akurat to jest jakiś mod.
No i to wszyscy.
No więc mamy 19 dzieci. Zrobisz animację z pociągami? Ej, Ice King, będziemy nagrywać pociągi?
Gienio, ja znam taką osobę, która lubi pociągi.
Ci będziemy nagrywać pociągi. Ile masz lat?
No, ja mam 5 lat.
Ale osoba, która tworzy animację, ma 17 lat. W jakim mieście mieszkasz? No ja mieszkam w Warszawie, na Złotych Tarasach, z Robertem Lewandowskim. Że co kur... Kiedy mnie wypuścić z piwnicy? Nigdy.
Będziesz tam na zawsze.
Skąd nazwa Guntero? Czemu akurat jest napisana historia nazwy kanału, a nie mogło być jak powstała nazwa kanału?
Ice King, a wymyślisz dla mnie nazwę kanału?
Nie, Guntero, jestem teraz zajęty.
No dobrze. Ice King, jesteś geniuszem. Mój kanał będzie się nazywał Guntero.
No super, Gienio.
Gienio, ulubione jedzenie. No ja tak, ja lubię jeść tosty, kebaby, pierogi, spaghetti, wszystko. Ulubiony piłkarz. No oczywiście, że Robert Lewandowski. Ulubione zwierzę. No pingwiny. Ulubiony film. No wiesz, ja nie mam ulubionego filmu, może być Shrek. I na deser ulubiony komiks, książka. Nie mam żadnej ulubionej komiksu, ale z książek to mam te dwie z Minecrafta. One są naprawdę użyteczne. A i Gienio, kiedy nagrasz porywanie dzieci i wsadzanie ich do piwnicy? Może kiedyś będzie.
Ice King, czy złapiesz swojego Pokemona? Nie, Gienio mi wystarczy.
Czy lubisz Mewtwo? Czy ja lubię Mewtwo? No oczywiście, że tak. To jest przecież najpotężniejszy Pokemon. Jak ktoś będzie dawał argumenty, że jest inne legendarne Pokemony lepsze od Mewtwo, to ja powiem mu tak. No Mewtwo. No i takim argumentem przekonałem, że Mewtwo jest najpotężniejszym Pokemonem.
Najlepszym Pokemonem jest Mega Diancie.
Co dzieciaku, co ty Złapiesz nowego Pokemona? No oczywiście, że złapię. Nawet mam trzech kandydatów. Jeden z nich jest Fuecoco, drugi jest Pawmi i trzeci oczywiście Rayquaza. W jakie gry grasz? No ja gram w Terrarię, w The Binding of Isaac, Minecrafta, Scarlet i Violet i Garry's Mod. Jakich youtuberów polecasz? Nikogo. Nie no, to by było zbyt chamskie. Mam parę youtuberów, które wam polecam. Jednym z nich jest Matwizo. Ma spoko content. Nagrywa o FNAFie i też gameplaye. I oraz też nagrywa Hazmi Hotel i Helluva Boss. No i tam różne ciekawostki. I poza tym to dobry kolega. Nienawidzę gry ninja. Dobra, cofam te słowa. I też mogę wam polecać takich youtuberów jak Ryfek, który głównie oglądam gameplaya z Isaaca i Levena. Czy masz dziewczynę? Nie, nie mam.
Ile masz kart Pokémon? Co to za pytanie? Ja nie będę tego liczył.
No Gienio, licz te karty, takie dostałeś pytanie.
No, Ice King, ja nie chcę tego liczyć.
Dobrze, rozumiem. Do roboty.
No dobrze. Dobra, policzyłem, ile mam kart. Ponad 7 milionów. Czy Ice King o godzinie 7:46 w niedzielę wszedł mi do domu i ukradł mi wodę mineralną, a następnie podpalił basen? No więc słucham.
Gienio, on kłamie. Ja tylko przyszedłem do niego o 7:46, żeby wziąć z lodówki wódkę.
Ice King, to jest przecież woda mineralna.
Że co To jest woda mineralna? Zaraz ją je.
A co z basenem, którego podpaliłeś?
A z basenem było tak, że chciałem stworzyć portal do Netheru po to, żeby spotkać Jacka Blacka, a gdy poszedłem, basen się spalił. Więc to nie byłem ja.
Jednak to nie był Ice King. No dobra, poza wodą mineralną, którą ukradł. Czy znasz jakiegoś Chińczyka? No pewnie, że znam jakiegoś Chińczyka. Jest taka gra Chińczyk. Znam jeszcze też prezydenta Chin. Jaka jest twoja ulubiona gra? Moja ulubiona gra? To jest The Binding of Isaac, jak tutaj widzicie ten gameplay, który leci se. No, co ja mogę powiedzieć o tej grze? No po prostu bardzo ta gra uzależnia. No, 1115 godzin na Nintendo, na Steamie chyba 115. Nie wiem, czy chcecie, żebym nagrywał gameplaye z tej gry. Może stawię posta, przegłosujecie, tak czy nie. Możecie sobie oglądać, albo przewinąć, jak chcecie. Choć se leci, tak trwa parę sekund albo minut, bo ogólnie jak grałem, to trwało 44 minuty, jak pamiętam. Jest tam ponad 640 achievementów, mi to chyba zajęło 3 lata, żeby je zdobyć wszystkie, ale się opłacało. Jak wydostać się z Backrooms? To proste, są trzy metody. Pierwsza metoda, wpisujesz Game Mode 1. No i co? Odlatujesz. Drugi sposób to jest taki, że Backroomsy nie istnieją, tylko podobno grasz w Robloxa. I jak z nich uciec? To jest proste. Najpierw idziemy się schować, żeby nas nikt nie zauważył. Idziemy, idziemy, idziemy. No, jak już się schowaliśmy, klikamy po lewej stronie logo i klikamy opuść. No i mój trzeci sposób jest taki jak typowy gameplay w Isaacu. Zbierasz przedmioty, pokonujesz potworki, idziesz na dół. Coraz niżej, coraz niżej. No jak w typowych backroomsach. Tylko że bez przedmiotów. No i zamiast pokonywać potworów, to bardziej uciekasz od nich. Więc no, to dobry sposób na ucieczkę z backroomsów. Jakby co, to już możecie przewinąć, bo tu nic nie będzie, tylko gameplay.
Czego najbardziej się boisz? Boję się najbardziej, jak ktoś mnie przyłapie w nocy, bo się stanie to. Czy będą jakieś kolaboracje na kanale? Nie wiem, ale myślę, że będą. No i to na tyle było. Do zobaczenia.